Temat coś powie, ponieważ prosimy pana prezesa zarządu P K O Banku Polskiego Zbigniewa Jagiełłę o przedstawienie laureata.
Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, dziękuję bardzo za wprowadzenie pana redaktora Ogórka. Co jest opłacalne? Warto żyć, to się opłaca.
Jak to bankowiec mówi.
Proszę Państwa, nagrodę specjalną w kategorii dziennikarz ekonomiczny chcielibyśmy przyznać w tym roku pani Monice Sajewicz z Dziennika Rzeczpospolita za całokształt pracy dziennikarskiej, w tym za profesjonalizm, przestrzeganie zasad etyki dziennikarskiej i rzetelną prezentację tematyki ekonomicznej opartą na zasadach prawdy i obiektywizmu, jak również wysoką jakość publikowanych tekstów. Gratuluję pani Monice.
Dobry wieczór. Chciałam bardzo podziękować za tę nagrodę i myślę, że mam dużo większe doświadczenie w pisaniu tekstów finansowych niż w wygłaszaniu przemówień, więc moje będzie dużo krótsze niż Michała, któremu zresztą bardzo gratuluję. Ja nie ukrywam, że jestem zaskoczona tą nagrodą, ale jest mi oczywiście bardzo miło i jak się okazuje, ta nagroda jest też związana z czekiem, z nagrodą pieniężną. Nie miałam czasu na razie się zastanowić nad tym, na co tę nagrodę przeznaczę, natomiast są takie dwie fundacje prowadzone przez dwie kobiety, które bardzo podziwiam i mocno kibicuję ich działalności. Fundacja pani Ewy Błaszczyk i Fundacja pani Anny Dymnej. I chciałabym przekazać tę nagrodę na wsparcie projektów, które one prowadzą. Dziękuję bardzo.